Starsze osoby są pewnym problemem, jak się o budżecie mówi, o innych rzeczach, które sprawiają problem i kłopot, to zawsze się podkreśla, że osoby starsze dużo kosztują, bo dłużej żyjemy i jakby to był wyrzut tak naprawdę i trzeba to finansować, a na to nie ma zawsze, przeważnie nie ma środków. Bo po prostu osoby starsze nie cieszą się najlepszą opinią. Przy różnych okazjach w mediach się mówi, że to jest kłopot dla budżetu, a to po prostu im, trzeba im emerytury dawać właściwie i to takie daje się do zrozumienia, że tak naprawdę to ktoś musi im tam fundować te emerytury. Absolutnie, o swoje prawa wtedy trzeba walczyć i wtedy można mieć pretensje, że ktoś tam łamie te prawa. I właśnie, bo rzecznik jest po to, żeby pilnował, czy te prawa wobec osoby starszej nie zostały złamane.